Cześć, witam w swoim kanale. Pierwsze zbiory mamy już za sobą. W tym miejscu, gdzie teraz przekopuję ziemię, rósł czosnek. Plon był ładny. Jeżeli nie widzieliście tego filmu, to zachęcam do obejrzenia. Jest na kanale. A z racji tego, że przyroda nie lubi pustki, zielsko nie lubi pustki tym bardziej, więc czas zagospodarować to miejsce pod kolejne warzywa. Pod kolejne warzywa końcówka lipca, początek sierpnia to jest dobry czas na wysiewy warzyw, które możemy wysiewać na późne zbiory. Takie warzywa to mniej więcej marchew, pietruszka, wszelkiego rodzaju sałaty, jarmuże, rzodkiewki, wszystkie warzywa te, które będziemy siać odmiany ozime, te, które będziemy przechowywać dłuższy czas w piwnicach, w ziemiankach, a co za tym idzie, wszystko to, co będzie nam służyło do wiosny. Do warzyw, które możemy jeszcze wysiewać teraz, to między innymi szpinaki, między innymi inne warzywa liściowe. Jak widzicie, ja na razie wysiewam warzywa w tym miejscu, gdzie rósł u mnie czosnek, ponieważ cebula jeszcze rośnie. Dopiero szczypior zaczął się sam kłaść, więc nie ma sensu go łamać. A warzywem, które będę wysiewał na tym poletku, będzie marchew. Marchew świetnie się sprawdzi w uprawie po czosnku. Nie ma żadnych przeciwwskazań. Ja rządki robię przy użyciu trzonka od grabi.
Dwa rządeczki w szerokości od siebie około 30 cm. Może być nieco więcej. Wtedy będzie łatwiej nam pielić warzywa. Na późną odmianę, na późny siew marchwi wybrałem odmianę Flakesa 2 w takiej oto paczce. Wysiewa się ją identycznie jak marchew wiosenną, z tą różnicą, że marchew sianą latem należy znacznie intensywniej podlewać. Jest to spowodowane tym, że lato przeważnie jest o wiele bardziej suche, a do prawidłowego wzrostu marchew potrzebuje odpowiedniej wilgotności gleby. Jeżeli wysiejecie gdzieś gęściej, to się tym nie przejmujcie. Zawsze marchew możecie przerwać. Nasiona są dość drobne i ciężko jest wysiać je w odpowiedniej ilości bez siewnika specjalnego. Dlatego też przy siewie ręcznym zawsze warto wysiać nieco więcej. Zawsze możemy wtedy przerwać marchew, niż by miały nam zostać puste miejsca na polu. Dobrze, jak mamy wysiane, zagarniamy. Teraz podlewać nie musimy, ponieważ podłoże jest bardzo mokre. Padało 24 godziny. Spadło grubo ponad 100 litrów wody na metr, więc wilgoci tutaj marchwi na razie nie zabraknie. Dla lepszego wzrostu wschodu można wysianą marchew przykryć teraz agrowłókniną, żeby podnieść jak najbardziej temperaturę gleby, żeby ona wschodziła jak najszybciej. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Zachęcam do subskrypcji, do komentowania, do lajkowania i do oglądania innych filmów. Na razie, cześć.